Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem K K Z trzysta sześćdziesiąt pięć i witam Was w unboxingu nagrody konkursowej ze strony BrickKit kropka e u. BrickKit kropka e u na swoim fanpage'u na Facebooku ogłosili konkurs, gdzie wystarczyło jedynie udostępnić i polajkować post konkursowy, gdzie do wygrania był zestaw broni i unikatowa figurka z nadrukiem BrickKit. Ja w konkursie wziąłem udział, jednak ja samej nagrody nie wygrałem, tylko mój znajomy Marcin Kalepa, który mi tą paczkę oddał. Bardzo mu za to dziękuję i serdecznie go pozdrawiam. Kit mam, y, dwie bronie, już je kiedyś kupowałem. Tutaj mam właśnie takie dwa pistoleciki. Jakie są modele? Nie wiem. Kosztowały one tam kilkanaście groszy, więc dokupiłem je po prostu do części, które kupowałem wcześniej. Y, przepraszam za moje pomyłki, jednak po prostu jest to całkowity film na spontana, tak zwanego. Y, jednak mam nadzieję, że wyjdzie całkiem dobrze. BrickKit jest to ogólnie sklep internetowy, w którym możemy kupić różne militarne części do minifigurek, yy, na przykład jak właśnie bronie, różne hełmy lub te same figurki właśnie, yy, wojskowe, jak jakichś żołnierzy i tym podobne. Więc dobrze, otwórzmy paczkę. Jest to malutka koperta, list priorytetowy. <laughs> Yy, dostałem ją dzisiaj rano. Ach. Paczka szła dwa dni. Oj. Mam nadzieję, że filmik, e, Wam się spodoba. Dobra, i co tu mamy? O, ja. Więc na początek widzimy, że mamy pierwszą saszetkę i mamy tutaj różne hełmy, czerwony pistolet, jakieś bronie, jakieś strzelby, ale <laughs> ogólnie na początku chciałem jeszcze przeprosić za to, że e, za moją nieznajomość. O, BrickKit, proszę. Dobrze, za chwilę się tym zajmiemy. I tutaj mamy jeszcze yy, reklamę. Pierwsza. Minifigurki kropka p l, czyli ta druga strona, gdzie możemy kupić właśnie różne zestawy Lego, figurki Lego, figurki custom, akcesoria części, pelerynki, naklejki, akcesoria Brickarms i BrickKit. A właśnie, BrickKit to jest taki polski odpowiednik, e, Brickarms. Widzimy tutaj właśnie BrickKit, Minifix Equipment, akcesoria militarne dla minifigurek. Tutaj mamy różne granaty, wyrzutnie, pałki, noże, latarki, pistolety, karabiny, hełmy i czapki wojskowe, broń, akcesoria sci-fi, peleryny i płaszcze. No, tu mam po angielsku, tu mam po polsku. Ok. Bardzo serdecznie zapraszam na ich stronę. Jest ona bardzo dobra, bardzo dobrej jakości części. Zajmijmy się pierwszą paczką, BrickKit. Ładne, ładnie zapakowana. No, można rozerwać. I zobaczmy, co tu znajdziemy. Figurka z nadrukiem brickit kropka e u. Tutaj też BrickKit.
No, zwykła figurka. Fajnie, zawsze dodatkowe części będę miał do animacji. Tutaj odłóżmy ją na razie. I tutaj mamy bronię. Wow, dużo broni. Ech, więc co tu mamy najpierw? Yy, taki karabinek. Przepraszam, naprawdę, ja nie znam się kompletnie na broniach. Yy, żeby ża- nie chcę, żeby mnie tutaj jacyś fani militarii wyzywali w komentarzach, że się nie znam na broniach, ale naprawdę nigdy nie byłem fanem militarii i po prostu nigdy nie zagłębiałem tematu, więc przepraszam za moje pomyłki. Tutaj, tutaj muszę poprawić teraz, yy, żebyście lepiej widzieli ostrość. Tutaj, o, to jest pierwsza broń. O, tu chyba wiem, jaki to jest karabin, to jest chyba A K czterdzieści siedem, jeśli się nie mylę. A może się mylę, nie wiem. <laughs> Tutaj mamy kolejny karabinek. To wiem, że to jest chyba niemiecki karabin używany podczas drugiej wojny światowej. Również jak ten był używany podczas drugiej wojny światowej. Tu kolejny karabin. Kojarzę go, ale nie pamiętam nazwy. Tutaj kolejny karabin, jak się go trzyma, tak? <laughs> Chyba tak. Tutaj mamy wyrzutnię rakiet, tak zwaną bazukę. O, tu mamy niemiecki pistolecik. Mam taki zabawkowy, troszkę większy. Tu mamy pistolecik, to jest ten. Nie, to nie jest ten, to jest inny jakiś. Tu kolejny karabinek. To jest A K czterdzieści siedem? To jest chyba A K czterdzieści siedem. Nie jestem pewny, <laughs> naprawdę, przepraszam, nie wiem. Tutaj mamy kolejny karabinek taki, brązowy. Tutaj mamy jakąś strzelbę. Tutaj mamy jakiś pistolet z tłumikiem. Zwykły pistolecik. I to jest chyba ten, co ja mam. Co miałem wcześniej. Chyba tak. Ok, i następna paczka. Zobaczymy, co tutaj mamy. No, troszeczkę się zdziwiłem, przyznam. Myślałem, że będę miał tylko jedną y, paczkę. Tylko z brońmi i z figurką. A tutaj proszę. A, to są te kaski. One chyba są dopiero nowe, dodane do kolekcji. Bo widziałem, że mm, mają nowe właśnie y, akcesoria do figurek. No kask. Tutaj kolejny kask, taki, taki bardziej mm, taki srebrny. Nie, nie pamiętam, jak się nazywa ten kolor. Yy, no i ile mamy tych kasków? Jeden,
Dwa, trzy, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kasków mamy. Czy tak
takie czy takie. Pokażę bardziej jeszcze do kamery.
I co mamy? Tu mamy pałkę. Pałkę policyjną. Tutaj mamy jakiś pistolet science fiction, chyba ze Star Wars. Tutaj mamy znowu tą strzelbę, co była wcześniej. Tu mamy jakiś karabinek. Chyba ten on też był wcześniej, chyba już, nie wiem, całkiem fajny. I czerwony pistolet. To jest chyba ten sam, co ten. Tak, to jest ten sam. Czerwony. Fajny. Więc wow, zdziwiłem się, naprawdę się zdziwiłem, że dostałem aż tyle części. Yy, nasza figurka. Czekajcie, złapię ostrość. Yy, aż może obniżę specjalnie, czekajcie. Okej. Więc tak, yy, bardzo ładna figurka. Napisałem BrickKit, na pewno mi się przyda jej, jej części do animacji. brickit kropka e u. Tak prezentuje się nasza figurka. Położę tutaj. Yy, no i dużo broni, naprawdę dużo broni i hełmy, naprawdę się zdziwiłem. W poście konkursowym było tylko malutki zestaw broni. A tutaj proszę, dostajemy jeszcze oczywiście e, piękne reklamy. BrickKit. Położę tutaj, żeby pokazać, z jakiej to strony. Yy, więc wow, naprawdę zdziwiłem się. Naprawdę polecam wam ten sklep. Mają naprawdę dobrej jakości części. Yy, no, nie wiem, nie widać. Yy, może spróbujmy założyć na figurkę jakieś hełmy. O, proszę. Śmiesznie wygląda w tych okularkach. Ale bardzo dobrze się trzyma. Dobrej jakości hełm. Ładnie połyskuje. Dajmy mu jakąś może brońkę. Yy, tutaj co to jest? Nie wiem. Nie wiem, jak to w ogóle mam mu włożyć w ręce. Yy, może tak? Jakoś tak i nie wiem. I ratatatata. Yy, nie wiem, naprawdę wow, zdziwiłem się, że aż tyle części dostałem. Yy, bardzo dziękuję firmie BrickKit za, za te akcesoria. Yy, polecam ich sklep, polecam minifigurki, polecam BrickKit. To chyba było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, chociaż z, takiej, z taką ilością błędów. Ale jak mówiłem, jest to luźny, jest to luźny filmik, tylko prezentujący zestaw BrickKit. Yy, ponieważ jest to nagroda konkursowa. Filmik w żaden sposób nie był sponsorowany.
I to tyle. Mam nadzieję, że wam po prostu się spodobało. Wiem, powtarzam się już kolejny raz, któryś mówię, czy wam się spodobało. Jednak troszeczkę przyznam, że takie filmiki dosyć mocno mnie stresują. Ciężko, często mi się myli język, plącze mi się, nie wiem co mówić. Jednak jak mówiłem, mam nadzieję, że nie będzie tak aż tak źle. O, masz tu mocne nóżki. Yy, więc to byłoby na tyle. Ja żegnam się z wami. Cześć.